Cześć dziewczyny, dzisiaj wracam do Was z dość ciekawym tematem, wydaje mi się. Dostaję od Was mnóstwo, mnóstwo pytań związanych z aukcjami e, kosmetyków firmy M A C na Allegro czy też na eBay. Przepraszam, że tak długo czekałyście na, na film takiego typu, ale chciałam pozbierać troszeczkę, a w zasadzie nie pozbierać, kupiłam po prostu kilka fejków tak zwanych na eBay, żeby Wam to jakoś porównać do, do prawdziwych kosmetyków. Słuchajcie, zacznę może od tego, że jeżeli widzicie taką aukcję na, na Allegro, to przede wszystkim patrzcie na zdjęcia. Jeżeli zdjęcie wydaje Wam się dość dobrej jakości, w zasadzie nie samo zdjęcie, tylko produkt, wydaje Wam się oryginalny i, i macie jakieś tam w sobie uczucie, że jednak może to być oryginalny produkt, e, zapytajcie sprzedawcę o więcej zdjęć. Jeżeli sprzedawca zacznie Wam odpowiadać na pytania tego typu nie, niestety nie mam więcej zdjęć albo nie dam, bo są w aukcji, to już coś nie tak, ponieważ ja jako sprzedawca, jeżeli ktoś pytał mnie o więcej zdjęć i ja sprzedawałam oryginalne kosmetyki, to zawsze te zdjęcia udostępniałam, zawsze robiłam ich więcej. Tak więc to jest nam numer jeden, czyli patrzeć na zdjęcia. Numer dwa to jest przede wszystkim nazwa produktu. Niektóre po kilku latach oczywiście podrabiania wszystkich kosmetyków, nie wszystkich, większości kosmetyków z M A C, ludzie ci doszli do wniosku, że jednak nazwy kosmetyków są potrzebne, bo ludzie na to polecą. Kilka lat temu były to tylko i wyłącznie numerki. Do tej pory są numerki właśnie na takich podrobionych produktach typu A dziewięćdziesiąt albo kolor błyszczyka dwa. I oni cwanili się, po prostu zaczęli dodawać swoje nazwy. I tak, bardzo często, w zasadzie nigdy te, te, te nazwy się nie sprawdzają, oni biorą te nazwy po prostu nie wiem skąd. Bardzo często jest tak, że dają Wam nazwę, załóżmy, jednego cienia z kolekcji normalnej, czyli z tej stałej linii, a nazwa cienia jest załóżmy z kolekcji, z disneyowskiej kolekcji. Tak więc jak macie już nazwę, jak już, słuchajcie, sprzedawca jest na tyle bezczelny, że daje Wam tą nazwę, nie sam numerek, to warto iść po prostu na Google i wpisać nazwę tego produktu i czy faktycznie coś takiego było. Jeżeli Google Wam tego nie pokaże, bardzo często jest tak, że po prostu nie pokazuje. Drugą opcją jest pójście na stronę mac cosmetics kropka com i tam sprawdzić w linii stałej, czy jest ten kosmetyk. Jeżeli go nie będzie, musimy iść do zakładki po lewej stronie, ona jest i się nazywa Good Buys, tak mi się wydaje. I to są wszystkie, po lewej stronie wyskoczą nam kosmetyki, które są, produkcja ich została zatrzymana, tak więc tam jeszcze możecie zobaczyć, czy ten dany produkt jest w wersji limitowanej, czy on po prostu, czy istnieje. Następną rzeczą, którą jest duża różnica w produktach właśnie fake, jest czcionka. Jeżeli chodzi o cienie, Wszystkie cienie nieoryginalne mają białą czcionkę pod spodem. Ja Wam zaraz wszystko pokażę. E, mają białą czcionkę. Wszystkie oryginalne cienie z Maca, nie tylko w zasadzie cienie, mają czcionkę szarą. Sorry, musiałam sprawdzić. E, czcionka jest szara, taka, ona idzie w kolor biały, ale jest szara, nie jest to prawdziwy biały. E, z tym, że są cienie z Maca z wersji limitowanej, które mają białą czcionkę. E, tak więc tutaj też już jest e, niestety no burdel, słuchajcie, bo e, mam cienie, które są z wersji limitowanej, zaraz Wam pokażę. I one są e, białą czcionką napisane, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że to jest wersja limitowana. I tak samo jest z różami i różne beauty powders, to one są właśnie białą czcionką pisane. Ale zaraz przejdę do tego, ponieważ nie wydaje mi się, że powinnam się skupić na limitowankach, ponieważ one nie są często sprzedawane na eBayu. E, nie licząc kolekcji oczywiście Hello Kitty. Ok, następną rzeczą jest zdjęcie, e, poproszenie o zdjęcie. Jeżeli nie ma zdjęcia e, produktu pod spodem, jest poproszenie o zdjęcie takie, dlatego że jeżeli ktoś widział prawdziwego Maca, jeżeli ktoś miał go w rękach i, i, i po prostu chce zaoszczędzić tylko i wyłącznie pieniążki i kupić go na eBayu, on od razu automatycznie będzie wiedział, że z tyłu naklejka wygląda zupełnie inaczej, nawet na zdjęciu. Jest to od razu, no ja Wam pokażę, tak więc zobaczycie. Jeżeli ktoś, jeżeli jest taka sytuacja, że ktoś kupuje po raz pierwszy, zawsze warto wpisać właśnie na Google i e, nie wiem jaką tam nazwę, po prostu M A C Cosmetics Back, czyli e, spód pudełka, czy też po polsku wpisać coś na Google i wtedy Wam wyskoczy prawdziwa, e, prawdziwy właśnie ten spód pudełka, bo nie zawsze on jest pokazany. E, jeżeli macie problem ze znalezieniem tego na Goglach, możecie znaleźć to na makeupalley kropka com, bo tam bardzo dużo dziewczyn ma zdjęcia swoich kosmetyków właśnie w takiej postaci, w takiej pozycji, że pokazują e, spód pudełka. E, następną rzeczą jest to, że jeżeli ktoś już faktycznie chce kupić Maca przez internet, nie róbcie tego na Allegro. E, zróbcie to na PayPal, e, przepraszam, na PayPal, na eBay. Zróbcie to po prostu na eBayu, a dlatego, że płacąc za taką transakcję, czyli za produkt fake, e, jesteśmy w stanie dostać pieniążki z powrotem. Na Allegro tych pieniążków niestety nie dostaniemy, a jeżeli kupimy coś na eBay, pieniążki automatycznie przez PayPal zostaną nam zwrócone, jeżeli em, po prostu udowodnimy im to, na, oni, trzeba otworzyć tą case, tak to się nazywa, i udowodnimy im to, wyślemy po prostu zdjęcia, że to jest e, nieoryginalny produkt i dostajemy pieniążki z powrotem, tak więc jeżeli ktoś już ma ciśnienie na kupno takich kosmetyków przez internet, to polecam eBay, nie Allegro, bo na Allegro niestety tych pieniążków z powrotem nie dostaniecie. Następną rzeczą, jeżeli chodzi o kupno właśnie internetowe, Podam Wam na dole stronę, z której ja bardzo często kupuję. Jest to strona e, amerykańska, oni wysyłają do Polski, z tym, że paczka jest troszeczkę droga, ale też możecie na tą stronę wchodzić, ponieważ tam jest bardzo dużo kosmetyków Maca, które no przede wszystkim są oryginalne, oni mają pozwolenie, bo to jest tak jakby outlet, ale chodzi mi o to, że tam jest bardzo dużo kosmetyków, które były, czyli wersje limitowane albo właśnie takie kosmetyki good buys. I one mają, e, oni mają bardzo dużo zdjęć e, właśnie tych kosmetyków, tak więc też możecie tam wejść. Em, przechodząc już do sedna, czyli do pokazówki, e, no nie do pokazówki, tylko po prostu chcia-, chciałam Wam pokazać, jak to wygląda. Em, porównując to, co po prostu kupiłam, zdążyłam kupić to, co do mnie przyszło, bo na resztę było mi po prostu szkoda pieniążków. Em, musimy też wziąć pod uwagę to, że im więcej kupujemy takie kosmetyki właśnie z Chin, czy z Tokio, czy po prostu zewsząd. Em, Tajlandia, teraz chyba też jest Tajlandia najbardziej taka, naj, naj, najwięcej właśnie sprzedawców ma, jest z Tajlandii. E, jeżeli już ktoś lubi zasilać konta właśnie owych sprzedawców, to jest bardzo złe, ponieważ osoby takie jak ja, które kupują tylko i wyłącznie, no nie tylko jak ja, ale no jak większość z nas, które chcą mieć prawdziwego Maca, zawsze będą pokrzywdzone, ponieważ MAC będzie podnosił swoje ceny. E, niestety w ciągu dwóch lat MAC podniósł swoje ceny kilka razy. One są teraz dość stałe, ale e, właśnie poprzez, poprzez to, że ludzie kupują, poprzez to, że ludzie chodzą na stronę ioffer, to jest jedna z najpopularniejszych stron w Stanach i to się nazywa i offer kropka com, też Wam na dole wszystko napiszę. Jest to strona, na której możemy kupić dosłownie wszystko, od torebek Louis Vuitton po właśnie MAC, Benefit, um, Bobbi Brown, słuchajcie, za dwa trzy dolary. I jak ja wchodzę na tą stronę i ja, jak ja widzę, ile tych sprzedaw-, ile sprzedawców ma zamówień od ludzi z właśnie ze Stanów, to są po prostu... Jeden sprzedawca ma ponad dziewięćset pozytywnych komentarzy, słuchajcie, sprzedając fejki. dziewięćset komentarzy, to jest po prostu pomyłka. Um, dziewczyny są bardzo zadowolone, one piszą jemu, że są świetne produkty, że nigdy się z takim kolorem nie spotkały, nigdy nie miały do czynienia z tak dobrym e, produktem, z tak dobrym pędzlem. A słuchajcie, to są pędzle za dwa dolary, za trzy dolary, róże za dwa i pół. E, nawet eyelinery Bobby Brown, Bobby'ego Browna są za pięć albo sześć dolarów. I to mnie przeraża. Przeraża mnie to, że ludzie, i to są ludzie przede wszystkim, nie chcę tutaj nikogo obrażać, ale to są ludzie przede wszystkim właśnie ze Stanów i z Anglii. Bardzo dużo właśnie widzę, że idą te paczki na Anglię i widzę komentarze Anglia i właśnie Stany i te dziewczyny są zadowolone takimi produktami. To są po prostu, tak jak mówię, to jest przerażające. Sorry, taki mój wywód na ten temat. Tak więc proszę, nie kupujcie e, takich kosmetyków, bo każdy na tym zna-, no, każda z nas na tym utraci, ponieważ wszystko pójdzie w górę i dojdzie do takiego momentu, że nie <laughs> będziemy mogły tego po prostu kupić, bo nie będzie nas stać.